Dzień dobry.
Cześć. Miało nas tutaj dzisiaj nie być, ale jednak nie wieje tak, jak zapowiadali.
Wywiało się już przez noc.
Tak, więc no pokusiło nas i przyjechaliśmy na grzybki.
Sprawdzamy zupełnie nową miejscówkę dzisiaj. I pierwszy podgrzybeczek. Taki śliczny młodzieniaszek na naszej drodze. Liczymy dzisiaj na prawdziwki. Jesteśmy w dużo bardziej takim mieszanym lesie. Zobaczymy. Moncia znalazła?
Coś jest.
I ja też mam.
Tutaj chyba.
Także podgrzybek numer 2.
Tutaj.
Podgrzybek numer 3. Na naszym forum szkockim tutaj ludzie mówią, że coraz mniej prawdziwków, za to królują podgrzybki. Więc zobaczymy. Widać, zobaczcie, poprzewracane kapelusze. O, ale śliczny. Piękne, zobaczcie, jak się tu chowa pod gałązką. Zaraz się do niego dobiorę.
Chyba kolejny raz mamy podgrzybkowy raj. Super. Bardzo mnie to cieszy.
I tak się przemieszczamy pod góreczkę. Pod góreczkę taką delikatną. No i podgrzybek za podgrzybkiem. Tutaj taki jeden. Tu widzę jest drugi. I co głowy nie podniosę, to widzę kolejnego. Tu jest następny, proszę. Proszę. Jaki śliczny. O, i wyżej tak samo. No to chyba dzisiaj znowu podgrzybeczków uzbieramy. Tam coś większego rośnie. Super. I tak przemierzamy te krzaki. Co kawałek wchodząc od ścieżki. I idę, idę. A tu przede mną, proszę, takie cudeńko. Nasz piękny boletusik. No, zobaczcie, już jaki rozmiar jego. Wspaniały. No takich dzisiaj mam nadzieję kilka jeszcze i już będę spełniony. Oczy nacieszył, ale zobaczcie jakie sito. No szok. No nic. I tak znowu weszliśmy w gęstwinę. Od ścieżki zobaczyłem muchomory czerwone. Mówię, idziemy zobaczyć. No i nie myliłem się śladem muchomorów. Proszę, oto kolejny prawdziweczek.
Na długiej stopie. Proszę, zobaczcie, jaki śliczny. Tu jest jeden. I muszę uważać, żeby Monia nie zdepła, bo tu jest drugi. Taki mniejszy, taki podgryziony.
O, ten zjedzony.
Aj. Nie, już. Zresztą zobaczcie, jakie sito. Więc on tu zostaje. Zaraz otworzymy stopę temu i zobaczymy. Monia mówi, że ma następny, więc idę.
Ale też chyba sito.
No to zaraz podejdę i sprawdzimy.
No niestety ten, którego ja znalazłam, okazał się papciem. Nie mam dzisiaj szczęścia. No nie wytrzymam dzisiaj z tym Wojtkiem. <laughs> Mówi, wow, chodź tu. No to idę. No trudno. Chociaż niech on zbiera te grzyby.
No takie borowiczki chodziło.
O takie.
Coś niesamowitego.
O wow, idę do ciebie.
Zobaczcie, to jest ten wielkolud tutaj, zdrowiutki.
A Wojtek tam ma.
Ale zobaczcie teraz. Dwa tutaj, takie piękne.
Ale wiecie co?
Jeden za mną od razu.
Przełączamy się i Wojtek nagra ze swojego sprzętu, bo jednak lepiej oddaje te kolory.
No i witam Was z drugiego obiektywu. Zobaczcie, jaki wielki jest ten. Ale tam jest kolejny. Jemu chyba muszę zrobić zdjęcie najpierw, zanim go podejmę. Co za borowiki. Pięknie. Okej, no to weźmy tego pierwszego. Choć o, stopa już miękka. Chyba będzie sito. Zaraz zobaczymy. Kapelusz nasiąknięty strasznie. A te tutaj. No. Ten mniejszy. Stopa twardsza, zdecydowanie. Trochę podjedzony od tamtej strony, no ale wygląda to lepiej. No, ten stopa też dużo lepiej. Choć nie wiem, nie łudziłbym się za bardzo. Siedział głęboko. Takie to oto okazy. Zobaczcie. Ho, ho.
Wojtek jak zwykle od razu sprawdza, czy zdrowy, więc ten jest zdrowiutki.
Tak, ten jeden cały robaczywy.
Ten jeden był robaczywy, a ten największy, tak?
Tak, ten największy, zdrowiutki.
No jeszcze nie wiesz.
No jak nie, no zobacz.
<laughs>
Zobacz, lekko go podcinam.
Powiedziała zazdrosna żona. Ja dzisiaj chyba ślepa jestem, Wojciechu.
To nic, jesteś ze mną, się podzielę z tobą.
No, nie tylko ze mną.
No raczej. Wiadomo.
<laughs> Nie, no naprawdę zdrowy.
No zdrowiutki.
Wow.
No to ten susz będzie albo na mrożenie. I do zamrażarki na wiosnę, jak znalazł.
To ja teraz będę się trochę na uboczu trzymać, żeby ci grzybów nie spłoszyć.
Nie no, nie Co ty?
Więc będę chodzić za tobą. <laughs>
Co? Wszystko idzie do jednego koszyczka. I teraz dla odmiany. Teraz dla odmiany. Oho, co tam Monia ma?
O, to samo, ale papek.
No. A ja też tutaj mam kozaczki. I tu kapelusz. Korzonek trochę ruszony. Ale ten wyżej. Tak, jeszcze się nadaje jak najbardziej. Zobaczcie. Babeczka leci do koszyczka i już jest rozmaitość. Różnorodność w koszyczku będzie. Trzy różne odmiany. Ślicznie. Szukamy prawdziwków. To nasz główny cel. Ale zbieramy co jest. Dojrzałem jednego prawdziweczka. Tak pod choinką sobie siedzi. O ja, zamoczona noga. Ale stopa. O nie. Zobaczcie. Mięciutki, wyjedzony. Zostaje na swoim miejscu.
Jak to wam mam nie pokazać, jak takie piękne to podgrzybki? To jeden. Ja go znalazłam. Ale drugiego już nie widziałam, Wojtek mi pokazał. Delikatnie wyżej. Jest. I kolejne dwa cudeńka wylądują w koszyczku. Mam nadzieję.
Ależ przepiękne. Teraz zobaczcie. Jeden i drugi.
Wow. Superanckie. No i tak idę z Monią i idę. Patrzę. I mówię, nie no maślak. Ale ten drugi tak się przygląda. Mówię, no nie, no niemożliwe, żeby to był maślak. Malutki prawdziwek. Wcale nie aż taki malutki. Śliczny. Zaraz otworzę stopę, zobaczymy tylko, żeby był zdrowy. Ach, koszyczek. Wyglądało tak. Moncie sobie idzie. Jest pięknie.
Zobaczcie, w jakim kawałku lasu się znaleźliśmy. Trochę fantastycznie, Wojtek mówi.
Fantastycznie.
A ja mówię, że trochę strasznie. Ale co tam? Idziemy dalej w poszukiwaniu grzybów, których nie znaleźliśmy już od dłuższego czasu.
No i tak idziemy, już wyszliśmy z tych pięknych gęstwin do trochę bardziej otwartego lasu. No i rodzinka podgrzybków. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Wojciech, a ciekawe, czy będziesz odważny i włożysz rękę po tego.
7. Ale to jest nic, bo
Chodźcie.
Moncia znalazła coś chyba bardziej atrakcyjnego. Jen, chyba zdjątko najpierw, co? Czyńmy honory. Monia znalazła, ale Wojciech wyrwie, wykręci.
Wow.
W takim mchu to i taka stopa, taka fajka normalnie zawinięta.
Daj potrzymać.
Trzymaj.
<laughs> Wariaci cieszą się z grzybów.
Pięknie. I mieliśmy koźlaczki babki, a tutaj są kolejne. O, proszę. Siedzą w mchu. Zobaczcie. Śliczny. Jeden. Ten już jest cały zjedzony, więc jeden tylko leci do koszyczka. Koszyczek wygląda tak, a my kierujemy się już powoli do auta, ale nie wiem, czy nie pojedziemy jeszcze w jedną miejscówkę obok. No wiadomo, jakie brzuski, to i koźlaczki. I proszę, jest następny na naszej ścieżce. Zawinięty taki pod powaloną brzuską młodą. Proszę. Ślicznie. Elegancko.
Jest i Moncia.
Wojtek przed chwilą znalazł koźlaka jakiegoś. Pewnie już go widzieliście. A ja mam tutaj podgrzybki. Jeden. Ten jak pięknie wyrósł. Drugi. I gdzieś trzeciego widziałam.
Monia tu właśnie podgrzybki zbiera. A ja idę ścieżką między brzozami i zobaczcie, kolejne koźlaki. Już takie trochę starsze. Jeden, a ten może na susz, stopa twarda. O, proszę, tu Monia dała. A tutaj taki. Ale Moncia, idź na wprost za siebie. Widzisz go już?
No.
No, to idź zobacz, co to jest.
Mam i ja swoje kozaczki czy koźlaczki, nie wiem szczerze mówiąc, jak jest poprawnie. Wojtek mówi, że mogę mówić tak i tak. Więc jeden, drugi. I wiecie co? Prawie po drodze bym zdeptała trzeciego. Zobaczcie, tu koło mojej nogi dosłownie.
Wow, ale piękne pomarańczowe.
Trzeci. Chyba moje, Wojciechu, moje pierwsze w życiu kozaki.
I tam jest następny. Tak?
Tak.
No, przepiękne. Ale tam jest przepiękne.
A Wojtek mi pokazał, gdzie mam iść, więc idziemy. Widzicie już go? Ale rewelacja. No taka odmiana fajna dla nas. Super. Idę, niosę Wojciechowi. Niosę tego kozaka Wojciechowi, a tu na mojej drodze prawdziweczek. Trochę chyba zjedzony. Ojej, nie mogę go wyrwać. Dobra, jest. O nie, a to ceglak.
Ceglak?
Tak?
Tak, ale taki kapelusz lśniący? No, proszę bardzo.
Czyli ceglak to wiadomo, co dzisiaj jemy. <laughs>
No ba. Piękne. I tak sobie spacerujemy jeszcze w tych brzuskach. No i mam przed sobą, zobaczcie, taki to piękny okaz. Ślicznie.
Powiem wam, że pierwszy raz w tym sezonie wrócimy do domu z pełnym koszem grzybów.
Pokażę wam go, bo czemu nie? Zobaczcie.
Tak się prezentuje. Podgrzybki, prawdziwki, koźlaki różnych rodzajów, ceglak. Super.
Jeszcze tylko nie powiedzieliśmy, gdzie my zbieramy grzyby. Wiadomo, grzyby zbieramy w Szkocji, ale dzisiaj zmieniliśmy kompletnie las.
Nowa miejscówka.
Jesteśmy gdzieś w okolicach Perth.
Tak, za Perth troszeczkę.
Tak, zatrzymaliśmy się po prostu w jakimś takim, no, zjeździe.
Zjeździe.
I tak konkretnie to ja nie wiem, czy to jest Tej Forest?
Tej Forest? Nie, to jeszcze chyba nie jest tej Forest. To jest trochę niżej.
Jeszcze nie.
To jest niżej.
Konkretnej nazwy lasu nie znamy, ale można powiedzieć, że okolice Perth i przed tej Forest.
Okolice Perth. Tak. Tak.
Nie wiem, czy to coś pomoże komuś, ale no.
Jesteśmy w lesie.
No.
<laughs> No i tak z Moncią spacerujemy już ścieżką. I Monia mówi, to szatany? I ja mówię, że to chyba gorzko-borowik żółtopory. Choć co prawda zobaczcie, czym się różni od ceglaka. Widzicie? Korzeń ma podobny, ale na trzonie nie ma strzępek, tak jak ceglak, tylko ma siatkę, jest usiatkowany trzon. No i przede wszystkim ma żółtą siateczkę pod spodem, a ceglak ma taką aż ceglastą, taką ciemną, czerwoną, którą zaraz wam pokażę. To jest na pewno żółtoborowik, gorzkoborowik żółtopory. A ceglak jest tutaj. Choć co prawda już jest stary. Zobaczcie, widzicie różnicę? Ciężko, od razu jak przekroicie, jest taki strasznie siny. I jeszcze takie ceglaki młode mają takie zamszowe kapelusze. A ciemne zamszowe kapelusze, a ten ma taki jasny. Zostawiamy go w spokoju i lecimy do auta.
No to kończymy nasze dzisiejsze grzybobranie.
Tak, pełen koszyczek. O to chodziło. Jest i w susz, jest coś do zamrożenia, więc zapasy już super będą. Dziękujemy, że dzisiaj byliście z nami.
I zapraszamy na nasz kolejny filmik. A zobaczcie, my po prostu tak zjechaliśmy i po prostu na jakimś tam kawałku się zatrzymaliśmy.
Cześć.
Ale tak jak mówiliśmy, jesteśmy za Perth.
Mieszane lasy rządzą teraz już na jesień.